Ludzie znali Bhutan jedynie ze znaczków, bo produkowali tutaj takie no, najbardziej oryginalne na świecie znaczki, na przykład znaczki w postaci płyt winylowych. <laughs> Kurwa mała, czego nie mogli myśleć, pachnące znaczki były, znaczki trzy D. O jednej rzeczy wam nie mówiłem, a mianowicie o znaczkach w Bhutanie, ponieważ to jest bardzo ciekawa historia związana ze znaczkami. Oni przez wiele lat, nawet do tej pory, bardzo szczycą się, że mają super świetne znaczki, inne niż na całym świecie. No, ja jestem w Muzeum um, Znaczków. I chodźmy poglądać. Historia bhutańskich znaczków sięga lat sześćdziesiątych, a właściwie to roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, kiedy Bhutan wyprodukował pierwsze kartki pocztowe. Ogólnie powiem wam, że muzeum jest fajnie zrobione, ponieważ można się poczuć jak na prawdziwej poczcie. Tutaj na przykład y, widzimy, jak wyglądała taka dyspozytornia listów. Y, no jest klimacik, nawet takie jedno siedzenie jest totalnie y, rozwalone. Tak jak tutaj wygląda, taki niedorobione, niedopracowane to jest. No i w tym muzeum można poczuć się naprawdę jak prawdziwy pracownik. W muzeum można sobie wziąć, przystawić znaczek. Całkiem, całkiem. Taki mniejszy też można sobie przystawić. Super. I warto też powiedzieć, że Bhutan przystąpił do takiej międzynarodowej unii pocztowców, czy jakkolwiek to się nazywa, dopiero w roku sześćdziesiątym. To bardzo późno, jeśli chodzi o inne kraje, to listy tutaj nie docierały, po prostu nie było takiej możliwości. Drogi to też dość niedawny wynalazek tutaj w tym kraju. Część nadal wiosek jest bez dróg i ludzie po prostu spacerują, żeby dotrzeć do, do sklepu, czy no nie wiem, do znajomych. I tutaj przez wieki było, znaczy przez lata e, listonosz to właśnie tak na pieszkę poginał z plecakiem, w plecaku miał listy i poginał przez te wszystkie e, góry, doliny, pagórki, niziny. No a w takiej torbie na przykład przenoszono listy. A w takiej również kolejna torba. No a zanim ta poczta współczesna została uruchomiona tutaj, to w latach sześćdziesiątych to listy były przenoszone przez takich listonoszy, którzy nazywali się garb. Nie każdy mógł zostać garbem, bo garbowie musieli być bardzo mądrzy, inteligentni przede wszystkim i posiadać, być szybcy, wytrzymali, bo Biegają, prawda, po tych górach, ale też muszą mieć super pamięć, ponieważ często informacje były werbalne, czyli dokładnie musieli przekazać to, co ktoś im powiedział. Listy były odpisane odręczne na, na papierze z pieczęcią. W muzeum jeszcze jest napisane, że oczywiście Bhutańczycy korzystali z sygnałów dymnych. No a jedna rzecz, która mnie rozbawiła, to to, że um, adepci spirytualnych nauk buddyzmu byli w stanie przekazywać sobie informacje mentalnie z jednej osoby do drugiej. No być może to było możliwe. No i co ciekawe, żeby wyprodukować taki znaczek, to tutaj są pokazane też jakby odciski matki tego znaczku. Jak to były takie różne matki są tutaj pokazane, to świetnie to wygląda. Przez dziesiątki lat e, ludzie znali Bhutan jedynie ze znaczków, bo produkowali tutaj takie no, najbardziej oryginalne na świecie znaczki, na przykład znaczki w postaci płyt winylowych, takich małych płyt winylowych i no <laughs> głowa mała, czego nie mogli myśleć, pachnące znaczki były, znaczki trzy D. Tutaj mamy znaczki trzy D. Nie wiem, czy to widać, widać. No bo tutaj grzyby. No a, a za mną są znaczki złote. Znaczy, to są pierwsze znaczki wydane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, które nie są znaczkami takimi papierowymi przyklejanymi, ale są takimi okrągłymi znaczkami złotymi, inkrustowanymi złotem. Na początku nie wiedzieli, czy to się przyjmie na, na rynku, ale bardzo kolekcjonerom to się spodobało. Szczerze, to ja za bardzo nie, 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 nie mam duszy takiego kolekcjonera. Zawsze się starałem, monety jakieś, jak byłem dzieckiem, ale nigdy to mi się nie udało. Jakieś moja dusza kolekcjonera średnio. A, a tutaj mamy fadera współczesnego Bhutanu i to jest król, trzeci król Bhutanu, a Jigme Dorji Wangchuck, i on właśnie prowadził reformy modernizacyjne w tym kraju w latach sześćdziesiątych, jak tam Chiny atakowały Tybet. Mądry gość podobno dużo palił papierosów, zmarł w wieku czterdziestu kilku lat w Afryce. No, oni komplikowali, znaczy kombinowali ze wszystkim, co jest możliwe. To są znaczki trójkątne z, z człowiekiem śniegu, z Yeti, ze Snowmanem. Bo tutaj nadal w bajkach ten Snowman Yeti występuje i no i oni tu wierzą, że ta istota tutaj żyje. No, ale...
No słuchajcie, nie wiem, czy wam się nie nudzi już ta eksploracja butańskiej, filatelistycznej wyobraźni, bo tutaj mamy na przykład znaczki na mm, jedwabiu. Natomiast z tej strony mamy znaczki przestrzenne, tak zwane, e, także one są tak jakby wypukłe i tutaj są słynne osoby z całego świata. No.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Tutaj mamy ciekawostkę taką, której jeszcze nie widziałem w sztuce współczesnej, mianowicie to jest obraz malowany, ale tutaj ma podoklejane takie kawałki, no, zobaczmy, kawałki takiego, no nie wiem, jak to jest, urwałem, no, wełny?
We're living in the abstract facts of the universe. Universal language.